www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof i zapraszam Was na analizę techniczną rynku kryptowalut. Ostatnio coś często, prawda? Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię na kurs CAT Pro. Jest to ostatni kurs, który prowadzę, więc jeżeli chciałbyś się nauczyć konkretnie analizować wykresy od A do Z w sposób profesjonalny, to ja Cię tutaj tego nauczę. Również mamy część zarządzania, czyli nauczę Cię, jak zarządzać swoim kapitałem, jak grać strategiami, byś nie musiał się martwić o to, czy rynek będzie spadał, czy będzie rosnąć. To będzie bez znaczenia. Oczywiście część futures, część praktyczna również, no i dostęp do grupy Kryptospekulanci, gdzie masz codzienne live'y o 20 na żywo, dużo wiedzy, masę wiedzy, spekulujemy, analizujemy, dzielimy się informacjami, dzielimy się dobrymi wejściami i wiele, wiele więcej. Dobra, lecimy sobie do wykresu. Słuchajcie, dzisiaj takie dwa pytanka, zanim zaczniemy, a dzisiaj będzie trochę dużo do przeanalizowania, więc to przyspieszę trochę, żeby nie przedłużać. Pierwsze takie stwierdzenie, słuchajcie, bezawaryjnie. Kupujecie bitcoina teraz w kwocie 25 USD, 25 tysięcy, czy czekacie jeszcze? Ja tu odpisałem, słuchajcie, my się poruszamy strategiami i planem, więc to w ogóle inny wymiar handlu. Słuchajcie, to jest bez sensu pytanie, tak? Słuchajcie, dążcie do tego w swojej, że tak powiem, przygodzie z giełdą, bo prawdopodobnie zostaniecie na tej giełdzie na lata, prawda? Nie przyszliście tutaj przez przypadek na chwilę. No chyba że tacy przyszli, no to i tak szybko odejdą, ale jak ktoś przyszedł już na dłużej, no to dążcie do tego, żeby uzyskać jakąś wiedzę, słuchajcie, i wiedzieć, co na tym rynku się robi, ok? Ja wam tutaj analizuję Bitcoina, tak? Czyli macie jakieś tam spojrzenie od bardziej, że tak powiem, doświadczonego gracza na tym rynku, więc możecie sobie też gdzieś tam spojrzeć na te zawsze analizy, ale ogólnie to, żeby się rozwijać na tym rynku, żeby wiedzieć, co robić, żeby sobie swobodnie handlować, tak? Czyli żeby na przykład, jeżeli są spadki na krypto, to żebyśmy nie płakali, że są spadki, tylko się cieszyli, że są te spadki, prawda? Bo zawsze mamy jakiś plan na niższy poziom, skąd zagrać daną monetę, czy jakąś strategią zagrać, cokolwiek, prawda? Więc słuchajcie, no trzeba dążyć do tego, żeby mieć tą wiedzę, słuchajcie, bo bez wiedzy się tutaj nic nie zrobi. Bez wiedzy to jest się jak ślepiec, okej? Który nie wie, co robi i potem musi pytać, czy kupujecie bitcoina, tak? Bo wiele mu to da, czy kupujemy bitcoina, jak nawet jeżeli kupujemy, ok, no to i tak zabezpieczamy to w jakiś sposób inny gramy, mamy scenariusz, co będzie na spadkach, podczas gdy większość ludzi, ja powiem tak, kupuję bitcoina, prawda? Chociaż kupiłem <laughs> tutaj, ale powiem tak, kupuję bitcoina i ja sobie to będę potrafił zabezpieczyć i ja po analizie będę sobie potrafił odczytać, ok, trend nie ma siły na przykład, prawda? To, co wam często mówię. Nie ma siły trend, muszę z tego wyjść, ok? Bo no, widać ewidentnie, że na przykład mamy strefę popytową, ok?
Tak jak wczoraj, tak? Trend tu nie miał siły, więc, ale jeszcze strefa była, tak? Ale gdyby przebijała tą strefę, no to ja na przykład zamykam, zaczynam się cashować, czy cokolwiek innego. Podczas gdy taka osoba nie ma takiej wiedzy, ona nie będzie wiedzieć, co robi, prawda? Czy ona ogólnie rzecz biorąc nie wie nic, okej? Nie wie nic, porusza się na farcie, bo ktoś tam coś jej powie. Słuchajcie, na rynku inwestujecie swoje pieniądze, okej? Pierwszą rzeczą, jaką powinniście zainwestować, to w wiedzę, ok? Wiedzę, książki, jakąś książkę przeczytać, nie wiem, dokształcać się, cokolwiek, albo, <laughs> że tak powiem, zareklamuję siebie, albo się zapisać na kurs, ok? Który jest za śmieszne pieniądze, a macie naprawdę mega wiedzę na rok czasu przerabiania. Dobra, ja Bartłomiej, więc tutaj odpowiadając na pytanie, musisz najpierw wiedzieć, co robisz na rynku, ok? Bartłomiej, hej Krzysiek, omijasz moje komentarze już dłuższy czas. <laughs> Kurczę, <laughs> jaki zarzut poważny, przepraszam bardzo, Bartłomieju. Więc w ramach rekompensaty poproszę o runę albo IOTA. Dobra, to Bartłomieju zdecyduję się na runę, bo IOTA to taka, że tak powiem, kiepska. W ogóle dzisiaj, słuchajcie, runę i WOO i RNDR, o który prosiliście. Oczywiście było więcej, dużo altów, że tak powiem, do analizy. Ja tam mam listę, tak? Zrobiłem sobie listę, to co wy tam piszecie i będziemy sobie z wideo na wideo analizować. Czy one mają jeszcze szansę podejść chociaż do 50% ATH? Słuchajcie, i tutaj ważny temat kolega poruszył, czy ogólnie altcoiny, które były już w swojej szczytowych formach, że tak powiem, czy w ogóle mogą jeszcze podjechać pod ATH? Różnie z tym bywa, ok? Ja wam tutaj coś pokażę. To jest snapshot z 2017 roku, czyli z hossy poprzedniej, prawda? I teraz zobaczcie na listę altcoinów, które tutaj były. I zobaczcie, jak wiele altcoinów już z nami nie ma. Okay. Teraz tak, Golem. Ktoś pamięta Golema? <laughs> Albo ktoś gra Golema? No, raczej już go nie ma, prawda? Augur, ok. Steam, ok. Stratis, Bitcoin, <laughs> Factom, ok. Decred, no Decred chyba jeszcze jest. Game Credits, ok. Sia Coin to jest, Ardor, ok. No masa, masa, masa coinów, prawda? Zobaczcie, ile altów, ok? No i wtedy też ludzie, wiecie, podczas bessy zaczynali je kupować i hodlować. Słuchajcie, to jest rynek kryptowalut, więc bardzo mocno trzeba się zastanowić nad tym. Tu tych coinów jest od groma, których już nie ma, ok? Black Coin, znaczy może jeszcze są, ale już praktycznie nic tam nie żyją, ok? Blocknet, ok? Zobaczcie, ile tych shitów tutaj jest, ok? Ile było w 2017, a ile jest z nich teraz, oprócz tych dużych coinów, które jeszcze mamy. Słuchajcie, Ja na grupie uczę dywersyfikować się na kryptorynku. Słuchajcie, tutaj <clears throat> znowu wracam do stwierdzenia wiedza, okay? Bez wiedzy, bez odpowiedniego zarządzania kapitałem, bez dywersyfikacji na tym rynku, dużo osób potraci jak zwykle pieniądze, okay? Nie da się bez wiedzy, słuchajcie, tutaj też handlować. Takiej wiedzy, jak się dywersyfikować na tym rynku, jak zabezpieczać pozycje, jak grać ewentualnie strategiami, tak? Czyli żeby te pozycje były maksymalnie zdywersyfikowane. Słuchajcie, nie da się. I ciężko odpowiedzieć na pytanie, czy na przykład taki Rune, który miał już swoje 5 minut, a którego zaraz przeanalizujemy, czy on jeszcze cokolwiek zrobi w hossie, czy w ogóle przeżyje, prawda? To jest kwestia tego. Więc ja tutaj też, słuchajcie, na grupie uczę dywersyfikować się. Słuchajcie, rynek nie jest taki, że ja kupię sobie, potrzymam i wyjdę, jak wszyscy namawiają do hodla, prawda? Do hodla to trzeba mieć raz, że dobre monety, ok? Dwa, że potrafić tym zarządzać, a trzy, że ograniczać ryzyko na shity. Nie, bo wszyscy mówią, że na shitcoinach najwięcej się zarobi. Jasne, jasne. Tylko trzeba, jeżeli już shitcoiny, to na pewno nowe projekty i na pewno fundamentalnie dobre, dobre projekty. Więc my też się takimi projektami interesujemy, o czym Wam mówiłem, też nawet dzisiaj będziemy sobie analizować, słuchajcie, nowe podswingi, tak? Ale to zaraz dojdziemy do tego. Będziemy analizować podswingi, więc też będziemy wybierać z nowych monet. Więc słuchajcie, rynek krypto to nie jest takie hop-siup. Tu trzeba tej wiedzy, ok? Więc odpowiadając na Twoje pytanie, mogą nawet 50% nie zrobić, ok? W ogóle mogą nawet nie przetrwać. Dlatego, tak jak mówię, dywersyfikacja jest bardzo ważna i to zarządzanie kapitałem, słuchajcie, jak chcecie być dłużej na tym rynku i wyciągać, że tak powiem, w sposób bezpieczny też handlować i wyciągać zyski, no to nie da się grać, słuchajcie, nie zarządzając kapitałem i nie dywersyfikować go na różne strategie, na różne monety, na różne projekty i wiedzieć przede wszystkim w co ile mogę włożyć, ok? Więc to jest kwestia bardzo ważna. Myślę, że można by tu poruszyć gdzieś tam jeszcze. Jeżeli chcecie poruszyć takie kwestie na tym kanale, jeżeli chodzi o dywersyfikację, no to napiszcie w komentarzu. Lecimy sobie do Bitcoina, słuchajcie. Co do Bitcoina, zatrzymał się wczoraj, tak? Mówiłem, że tu na razie kiepska reakcja, ale mówiłem też, że może to być markowane, prawda? Czyli oni tutaj po prostu, jest to markowane, że tej reakcji tutaj nie ma, no ale to zatrzymanie tam było. Więc dopóki tej, mówiłem, trójki nie zobaczę, to na razie nie przesądzam, nie przesądzam. Czy trójkę już zobaczyliśmy? Prawie, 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 bo przebiliśmy lekko dołek, zrobiliśmy nowy, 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 tylko że zauważcie, że ten dołek, tak? Zobaczcie, ten dołek mamy na dużym wolumenie i my też tu na grupie szybko żeśmy wyłapali, a ten dołek już mamy na normalnym wolumenie, więc tutaj no, informacja jasna, prawda, że lekkie nadbicie dołka i mały wolumen, więc jest szansa na ruszenie z tej strefy.
Ruszyliśmy z tej strefy, słuchajcie, zgodnie z planem, tak? Na razie zgodnie z planem. Wczoraj była lekko <clears throat> zabiło serce mocniej, bo tutaj też longi mam odpalone z tej strefy, prawda? A więc tutaj też, słuchajcie, long z tej strefy jest. Więc ruszyliśmy. Natomiast to i tak, słuchajcie, jakoś optymistycznie wielce nie nastawia, bo to, co ja wam cały czas powtarzam, że mamy czerwiec, czyli czas wakacji, okay? A czas wakacji to wiąże się z niezbyt dużą dynamiką. Dopiero w lipcu, połowie lipca zaczyna rynek krypto ruszać. A w związku z tym, że nie jest tutaj duża dynamika, no to ja tu dalej i tak przewiduję ruch boczny, ok? Natomiast to, co dobre, to to, że się tutaj zatrzymaliśmy <clears throat> i mamy reakcję. I teraz tak, słuchajcie, po tej reakcji w górę, tu mamy strefę podażową taką lokalną, ultralokalną. Jak ją przebijemy, to możliwość nawet dojścia tutaj do tej trend linii, bo tutaj też poruszamy się w takim kanale, słuchajcie, spadkowym, prawda? Czyli jak tutaj byśmy doszli, no to do przebicia tej trend linii jest, ale to jakby mało ważne też, ok? Mało ważne. Co będzie ważne? Jak przebijemy tą trend linię, ok? Ja tu strefy jeszcze porobię podażowe, czyli żeby wyciągać informacje. To nie są strefy na zasadzie wróżenia, że tam się zatrzyma, tam pójdzie, tak? To są do informacji. Słuchajcie, jak ja robię jakąś strefę, czy te wszystkie strefy, tak? Jak mnie obserwujecie, no to wszystko idzie pięknie z planem. Jak robię jakąś strefę, to ja nie liczę tam, że się zatrzyma, albo, znaczy liczę troszkę, no nie ukrywajmy, <laughs> trochę liczę. Ale głównie chodzi o to, że ja tu wyciągam informacje, czyli czy trend ma siłę tutaj na przykład spadać, tak? Czy robi się, no i zobaczcie, no to miał siłę, tak? Mamy pierwszą trójkę, ok, mamy korektę i pociągnięcie trendu, no to ewidentnie dał sygnał, że będzie chciał spadać stąd, prawda? Dlatego też się tam keszowałem. No i tutaj mamy kolejną strefę, z której ja też nie nastawiam się na super, hiper, mega wzrosty, tylko po prostu wyciągam stąd informacje. Po co mi te informacje? Jak myślicie? Do zarządzania kapitałem, prawda? Czyli muszę wiedzieć, czy na przykład pozycje niższe na Bitcoinie muszę zamykać, bo trend się łamie. Co muszę robić na altcoinach? Czyli na przykład, czy szukać pozycji na altcoinach. No i w tym przypadku dzisiaj będziemy się rozglądać za pierwszymi swingami, czyli będziemy już sobie robić predykcje pod altcoiny. Niektóre, bo słuchajcie, jeszcze jest taka wiadomość z Celsius Network, że będą sprzedawać altcoiny i zamieniać w bitcoina, okay? Więc tutaj <laughs> też altcoiny mogą jeszcze dostać po głowie. No ale zobaczymy. Więc słuchajcie, to co ważne na Bitcoinie, strefa z reakcji jest, czekam na tą strefę podażową i jak z tej strefy podażowej będzie wyglądać korekta. Czyli czy z tej strefy podażowej będziemy tutaj wracać i ewentualnie nie bronić już tej strefy, ok? Czy drugi scenariusz, czy zrobimy tylko korektę troszkę głębszą, będziemy atakować tą strefę, przebijać i podchodzić pod trend linię, ok? Czy trzeci scenariusz, To w zasadzie drugi czy trzeci? <laughs> No a kolejny scenariusz, no to w sumie te dwa, tak? Czyli pierwszy scenariusz, czy odbijemy się stąd i będziemy kontynuować trend i łamać tą strefę. Drugi scenariusz, czy odbijemy się stąd, zrobimy korektę i będziemy atakować tą strefę, żeby podejść tu. I to jest ważne, żeby obserwować. Po co jest to ważne? Żeby zarządzać swoimi pozycjami na rynku krypto, okay? Bo od tego dużo zależy. I tyle na temat Bitcoina. Jedziemy sobie do Rune U RNDR, ale tu niestety będę musiał troszkę przyspieszyć materiał. Okej, słuchajcie, udało się szybciutko przeanalizować, bo też mieliśmy troszkę przeanalizowane, więc zaczniemy od RNDR, tak? Dobrze mówię, bo jest jeszcze RDNT, ale RND, RNDR, RNDR. To jest coin, który na pewno warto się interesować. Zobaczcie, jest nowy, okay? Jest nowy, więc to już dobrze wróży. Wiecie, jak się nowe coiny zachowują na hossie? To wam przypomnę. Tak, prawda? <laughs> Więc tutaj takie, słuchajcie, analizowanie w tym miejscu, no jasne, ma sens, bo zawsze można te pozycje dużo lepsze wziąć, ale ogólnie rzecz biorąc, tak ten coin powinien wyglądać na hossie, ok? I teraz tak, lecimy sobie. Co do RNDR, no to oczywiście mamy powtórzenie 0,91 korekty, ok? Czyli strefa 0,91. Mamy tutaj zatrzymanie tego RNDR, ok? I teraz tak, gdybyśmy to rozpatrywali też falowo, no to prosta, że tak powiem, jasna i klarowna, czysta sytuacja. Pierwsza, druga, ok? I jesteśmy w trzeciej, jeżeli jest to korekta pędząca, czwarta i będzie kolejna, piąta, gdzieś tam wyższa, ok? Jeżeli to obronimy, tą strefę jeżeli obronimy, bo jak tej strefy nie obronimy, no to scenariusz niestety dużo lepszy, ponieważ <clears throat> to będzie impuls jakiś tam A, czekamy na odreagowanie B, ok, i czekamy na duży spadek C. Tutaj stref na razie nie robię, bo jakby nie ma to znaczenia, bo jesteśmy na razie w tym impulsie, że tak powiem, tym korekcyjnym dla korekty pędzącej, prawda? Korekta pędząca, też to wczoraj mówiłem, słuchajcie, na czym? Na giełda jest prosta. Że jak nie wiecie, co to jest korekta pędząca, to nie wiecie nic <laughs> na temat rynku. No słuchajcie, korekta pędząca, ok, czyli jeżeli obronimy tą strefę, no to jest szansa na wybicie tego szczytu jeszcze. No spokojnie jest szansa na wybicie tego szczytu. Zatrzymaliśmy się tu w strefie podażowej, którą mamy, więc jakby jak zwykle bez, słuchajcie, jakiegoś tam zaskoczenia, tak? Czyli te strefy zawsze świetnie sobie wyciągać z nich informacje, zawsze dobrze. Więc teraz podsumowując, żeby każdy mnie zrozumiał. Mamy korektę pędzącą potencjalnie. Nie jest to potwierdzone potencjalnie. Potwierdzone będzie, jak wybijemy szczyt, ale potencjalnie możemy pod to, że tak powiem, rozpatrywać. Jeżeli obroni się ta strefa, ok, no to mamy do zrobienia kolejną falę w górę, czyli wybijającą i to będzie piąta fala, ok. Czyli to będzie raz, wróć, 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 wróć. To, co przed chwilą robiłem. Raz, dwa, trzy, cztery jako korekta pędząca i piąta wyżej. Potem będzie znowu, co będzie znowu? A, B, C, ok, i kolejna piątka w górę. Tak by to się technicznie ładnie zachowywało, gdyby to było. Natomiast jeżeli skończymy tutaj na tym ruchu, to tu na tym dołku, dokładnie na tym dołku, ten dołek jest ważny, 1628, łamie się trend. Jeżeli się łamie trend, no to rozpoczynamy zjazd, powrót, zjazd. Ok, tu już korekty pędzącej jakby nie będzie. RDNT bardzo czytelny, bardzo ładny, czytelny, więc ta strefa jak obroni, no to słuchajcie, jazda w górę po wybicie szczytu, technicznie tak to wygląda. Lecimy do Rune. Runiaczek, runiaczek. Runiaczek ma swoją strefę popytową, ma też target docelowy, chociaż on już jest nieaktualny, więc tutaj już to trzeba wykreślić, bo on był aktualny, słuchajcie, jak wcześniej. Tu była strefa jeszcze podażowa, która też dała informację, że trend jest słaby. Więc jeżeli chodzi o runę, cofamy się naprawdę do niskich poziomów. Ok, te poziomy nie były widziane od 2020 roku, <laughs> więc cofamy się, że tak powiem, do bazy. I teraz tak, słuchajcie, na runę ważna jest ta strefa, ok, 73, 70, 737 i tylko ta strefa. On tu ma do tej strefy 12%, więc musi to zrobić. Z tej strefy, jeżeli potraficie, wiecie, jak się trendy budują, no to z tej strefy można byłoby to rozgrywać. Dodatkowo mamy taki ala klinik, okay, czyli ten ruch, który się tutaj odbywa i będzie się odbywać, jest ewentualnie takim zacieśniającym się ruchem, czyli dobry pod, że tak powiem, granie, ok. Natomiast ta strefa, jeżeli tutaj zaliczę runę, tą strefę, no to z tej strefy oczekiwałbym odbicia w górę. Tutaj trzeba zebrać informacje. Pamiętajcie o tych informacjach, że zbieramy ze stref informacje. 408 to jest druga strefa, jeżeli tutaj nie będzie reakcji, ok? Czyli jeżeli tutaj się nie będziemy budować. Tu nie trzeba od razu ze strefy wchodzić, ok? Tutaj można po pierwszej korekcie sobie dopiero wejść w pozycję, albo próbować gdzieś tam wchodzić w pozycję. Więc tutaj, no tak jak mówię, no jeżeli macie jakieś tam doświadczenie na rynku, potraficie coś tam przytradować, żeby zabezpieczyć, no to na spokojnie można to rozegrać. Bardzo też czytelny układ i ładny. Czyli ogólnie ta strefa i odczytanie informacji, co z tej strefy tam będzie. No i WOO, słuchajcie, jeżeli chodzi o WOO, Tu ja mam napisane BTC strefa i klaster dwóch stref. No to ja tam Wam mówiłem, że myśmy to tutaj mocno czekali na to przetestowanie, tak znaczy czekali, no było ustawiony alarm, że tak powiem. Więc tutaj ta pozycja, no to jest jedyna pozycja, która ma być broniona na WOO, więc tutaj jakby ta pozycja musi być obroniona. Tutaj wybiliśmy dołek, nie wybiliśmy. W związku z tym, zobaczcie, mamy impuls A, mamy impuls B i robi nam się C. Może to być korekta płaska, jakby nie było, ok. A może to być korekta prosta. Co by nie było, czy płaska, czy prosta, to bez znaczenia, ponieważ liczy się pierwsza trójka, ok? Czyli z pierwszej trójki wyciągamy informację. Jeżeli ta pierwsza trójka zakończy się korektą, ok, i to się będzie dalej budować, no to gdzieś ten trend się zaczyna budować, prawda? Więc tutaj jakby na runę, na WOO nie ma już jakby okazji, chyba że cofniemy jeszcze trzeci raz, ale trzeci raz to już będzie niebezpiecznie trochę, więc dobrze, jakbyśmy nie cofali już tam trzeci raz. Natomiast jeżeli cofniemy i będziemy przebijać tą strefę, no to jesteśmy przygotowani jeszcze tutaj na złotą strefę, 22% niżej, ale ze złotej strefy się nigdy nie zagrywa, tylko ze złotej strefy się również bierze w swing akurat monetę, okay? Czyli w swingusia. Więc na runę też prosta sytuacja. Na razie jest ta strefa popytowa, więc jak ktoś jest w runę, no to musi obserwować. Strefę podażową żeśmy tutaj zaliczyli idealnie, bo myśmy też tutaj grali sobie na wybicie tego klina, że tak powiem, prawda? Strefa podażowa zaliczona. Kolejna strefa to jest 39, więc jest tu potencjał duży, dlatego ja też tutaj, słuchajcie, bardzo się tym interesuję, bo jest tu 151%, więc ten WOO jest wzięty u mnie, ale gdyby strefa została łamana, to stąd trzeba zbierać informacje, czyli to jest kolejny poziom dla WOO 13-16, ok? 13-16, czyli jeszcze 20% niżej. I to jest zdrowe, ok? Jeżeli WOO zjechał, no, bo ta strefa jest mało ważna, tak? Ja stąd gram, ale to jest mało ważne, czy on tutaj będzie bronił, czy nie będzie. <clears throat> Dlaczego mało ważne? Pytanie? No bo czym taniej kupisz, tym więcej zarobisz, prawda? <laughs> Jakby proste. Słuchajcie, jeżeli tutaj oczywiście nie będzie to bronione, no to wychodzę z pozycji i będę szukać tu pozycji. No czym niżej, tym lepiej zarabiam, tak? Więc jakby tutaj, słuchajcie, to jest właśnie to, ten komfort, prawda? Że ja wiem, co robię na rynku i żadne spadki dla mnie są niestraszne tak naprawdę. Więc słuchajcie, no prosta decyzja, tylko teraz tak, WOO, co on tu może zrobić? No to widzicie RGR-a. Może tu jeszcze uformować prawe ramię, potem znowu się cofnąć i ten ruch może być, słuchajcie, taki markowany pod RGR. Ostatnio często rynek tak robi. No ale dobra, jakby nie było, ta strefa jest tutaj popytową strefą, jeżeli nie ruszy, no to następna strefa tutaj popytowa 13-16 i stamtąd nie do wejścia strefa, bo nigdy też nie wchodzimy po tej strefie, tylko Strefa, jeżeli zacznie się stamtąd budować trend, no to słuchajcie, jeżeli stąd się spadłby Rune i zaczął się stąd budować trend, przepraszam, no to tu już jest fala bardzo duża stąd, ok? Czyli pierwsza fala, drugie głębokie zejście, chociaż to zejście głębokie może się zatrzymać też tu, z którego ja tutaj gram. I kolejna fala to już jest kosmos, ok? Czyli mega pompa, bo to jest ta największa fala, która po tych zejściach niskich występuje. Więc tak to na WOO wygląda. WOO, dobra moneta, jeszcze zrobi swoje. Chociaż też jest, zobaczcie, dla uświadomienia, gdzie jesteśmy, ok? To jest taki obszar. Tylko też no, trzeba to technicznie jakby, słuchajcie, patrzeć na to, bo moneta może się nie podnieść, umrzeć i itp. Itd. Okay. Tak to by wyglądało. Wszystkiego dobrego Wam życzę, miłego weekendu. Troszkę przedłużyliśmy dzisiaj, nie wiem, czy chcecie takie dłuższe odcinki, czy szybkie aktualizacje. To też napiszcie w komentarzu, żebym ja wiedział, <laughs> co nagrywać. Dzięki za wszystko i do usłyszenia w kolejnym wideo. Nie wiem, kiedy kolejne wideo, bo już wakacje. <laughs> Na razie, trzymajcie się, hej.